Witajcie w moim lędzie! Mefilandzie! Ma się rozumieć, bo ja jestem Mefi. A na dzisiejszą naszą winną rozrywkę wybrałam program tu, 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 Damy i Włościanki, czyli program z cyklu Bogata baba, biedna baba zamieniają się miejscami. Jeśli chodzi o biedę i bogactwo, może chodzić o hajs oczywiście, ale może też chodzić na przykład o bogactwo umysłowe czy biedę umysłową. I wtedy bardzo często role się jakby odwracają. Choć nie zawsze, nie zawsze, nie ma co się nastawiać. No i nie wiem, jak będzie w tym przypadku. Dzisiaj będzie fajny odcinek. Słuchajcie, naprawdę fajny odcinek. Fajne bohaterki, zwłaszcza spodobała mi się strasznie pani Włościanka, która ma dredy i tatuaże. I to było moje kryterium, dlatego właśnie dzisiaj oglądamy ten, ten właśnie, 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 właśnie odcinek. No to sobie zobaczmy, co tam słychać.
Nazywam się Monika Krasoń, mam czterdzieści lat. Wychowałam się pod Łodzią, a teraz mieszkam w Nowym Węgorzynku. Wraz z mężem stworzyłam azyl dla świń.
O, azyl, czyli jest szansa, że nie będziemy ich zjadać, tylko się nimi opiekować. Cudownie.
Tu mieszka sto sześćdziesiąt jeden świnek. Jak przyjechały, pamiętam, transportem, zobaczyły, że są w azylu, zobaczyły, że inne świnki się, yy, są bezpieczne. Nie no, Alina! Bardzo kocham was, świniaki moje.
O, dobra, słuchajcie, ja już bardzo, bardzo lubię naszą dzisiejszą włościankę, panią bohaterkę, no. Miałam nosa do tych dreadów i tatuaży. Czasem się udaje człowieka ocenić po wyglądzie, prawda? Pozytywnie.
Tutaj razem z, ze świniakami sobie śpimy.
Krótko mówiąc, miłość do zwierząt pochłania większość czasu i finansów małżeństwa.
Utrzymanie zwierząt w Gniutkowie jest, są to koszta dwudziestu tysięcy. Zawsze marzyłam o tym, aby pomagać zwierzętom. Po śmierci mojej mamy powiedziałam do męża, zróbmy to, o czym marzymy.
Pierwsze, cudnie, fantastycznie, wyjątkowe życie, wyjątkowy cel. Tak mnie już zainteresowała nasza Monika, że słuchajcie, znalazłam ją w internecie oraz też stronę azylu dla świnek. Zobaczcie sobie, jest Instagram, jest Facebook, wrzucam w opisie, jak ktoś jest zainteresowany, bo myślę, że to jest fantastyczna sytuacja z tym azylem dla świnek. No bo ja osobiście jestem już oczarowana naszą bohaterką. No oczarowała mnie kobieta, no. A po drugie, Monika tam miała ze sobą gąski, widzieliście, gąski są takie super, super są.
My uważamy, że te świnie zasługują na to, co najlepsze po tym, ile krzywdy zrobił im człowiek. Spędzam tu całe dnie, nigdzie nie jeżdżę, bo mam fobie społeczne.
No to zobaczmy, z jaką gwiazdą z miasta nasza przyjaciółka świnek zamieni się na życia.
Nazywam się Anna Renusz, jestem z Gdyni, a mnie możecie kojarzyć z Diabelnie Boskich czy też z Królowych Życia. Jestem stylistką fryzur. Mój dzień jest bardzo intensywny, żyję tak naprawdę cały czas w biegu.
Prowadzenie własnych biznesów sprawia, że Ania i Mateusz wszystko inne odkładają na później.
Nie mam dzieci, ale mam za to dwa słodkie pieski, Lesio i Cześć,
Lesio i Czesio, nice, ale słodkie imionka dla pieseczków.
bo mamy trzy pokoje, ale najważniejsze jest garderoba. Jeżeli chodzi o zakupy, to wszyscy kurierzy na osiedlu mnie znają. Tak sobie wynagradzam te dni w pracy. Tak naprawdę jest to takie moje pocieszenie, więc jak przychodzą kurierzy, mówię, o, święty Mikołaj przyszedł. Na wieś chciałabym pojechać po to, żeby posłuchać samej siebie, posłuchać śpiewu ptaków. Czasami po prostu brakuje takiego czasu dla samej siebie.
Oj, to będzie czas dla samej siebie i dla samych świnek. I śpiew też może być troszkę nie taki, jak nasza bohaterka sobie wyobraża, nie? Jestem bardzo ciekawa jej konfrontacji z rzeczywistością.
Życzę ci, aby spędzenie kilku dni w moim mieście sprawiło ci przyjemność.
Zapraszam cię do mnie na wieś, do Nowego Węgorzynka. Na miejscu czeka na ciebie mój mąż, Marcin, oraz Eugeniusz, Halinka, Grażynka, Małgosia, Kacperek i nie tylko. Piotrek, przecież tam tyle dzieci.
Ona ma aż tak liczną rodzinę?
Tak, ale dość nietypową.
Też bym się przeraziła, jakbym pomyślała, że to chodzi o dzieciaki, ale na szczęście, na szczęście to tylko świnki.
Myślisz, że torebkę elegancką brać?
Na pewno weź, bo się przyda.
Żyję pomiędzy cały czas ludźmi, ale czasami brakuje mi takich właśnie dwóch dni dla siebie.
Guys, ona chyba naprawdę myśli, że tam jedzie na wakajki, nie? No już mi, już mi troszkę szkoda jej, no.
Bo ja muszę jechać po swoją damę teraz.
Aha, czyli ty po nią jedziesz, a ja mam jechać taksówką.
Tak.
Znaczy...
Nie, pieszo, bo masz sto czterdzieści złotych, żeby tam dojechać. Dyliżans już czeka.
O kurczę, ale wydziarany, tak jak ja.
Cześć. <laughs>
O, dzień dobry, a może pan do Węgorzynka mnie zawiezie małego?
Pani Ania?
Tak. Czy ktoś po mnie przyjechał? Jestem... Jestem uratowana.
Oh my god, jak dobrze, bo przecież jak ona by miała tam przejść te cztery kilometry, ah, no to mielibyśmy zamiast dam i włościanek to chyba taki program typu Survivor. Wiecie, jak ci ludzie tam na wyspie są i się eliminują i muszą tam przetrwać. Swoją drogą, jak byłam małym dzieckiem lata temu, to był też taki polski program chyba, coś tam, Ryzykanci czy coś takiego, to chyba na dwójce leciało. Dawno, dawno temu, z dwadzieścia lat temu. Ale wiecie, nie ta, taki na wyspie, ale nie takie jak teraz są te randkowe, jakieś Love Island, coś tam Paradise, tylko to był taki, że rzeczywiście tam ludzie walczyli, robili jakieś, nie wiem, szałasy, coś tam, jakieś takie wyspiarskie, przetrwaniowe rzeczy. Eliminowali się, rywalizowali, coś takiego. Jak przez mgłę pamiętam, że oni tam mieli wykonać jakieś zadanie, żeby wygrać jakąś nietykalność. Tam jakaś kobieta mm, tak jakby siedziała na krześle, ale bez krzesła, wiecie, taki przysiad. I ona bardzo długo wytrzymała w tym przysiadzie, chyba z dwie godziny, i ona wtedy wygrała. I miała tą nietykalność. Tak, tak mi się, to, to jest taki flashback z tego programu. Pewnie nie wiecie w ogóle, o czym mówię, nie?
Kurczę, ciekawe, czy da się to gdzieś obejrzeć.
Ale małe to mieszkanko. Jak ty taki wielki chłop się tutaj mieścisz?
Co? Ja mam swoje kąty tutaj i muszę, wiesz, poruszać się, żeby żonie nie przeszkadzać. <laughs>
No ona chyba myślała, no słusznie, mogła tak się spodziewać, że pojedzie do willi z basenem, a tutaj takie mieszkanko w centrum Warszawy. No, ja też bym była rozczarowana. Bywało lepiej.
Oddzielny pokój na ciuchy. Skórzane rzeczy, no to nie. Po prostu nie będę tego oceniać, bo to cierpienie zwierząt.
Ja otwieram bramkę, a tam same błoto. Szybko się przebrałam, bo przecież miałam tak drogie buty, szkoda by było mi troszeczkę je zniszczyć. O, jest i kotek. O, ma God. O.
I hej, jak wrażenia?
Kochaj. No super, tak się zastanawiam, o co chodzi z tymi świnkami. Czyli wy nie macie świnki po to, żeby je jeść, tylko macie świnki po to, żeby...
Nie. No, żeby żyły i ryły ogólnie.
O, czyli tak jak mój Lesiek.
Dokładnie, tylko więcej liczbowo i wagowo. Lesiek chyba aż tyle zamieszania sam nie zrobi. Tam jest dużo rzeczywiście tego błota i to, i tak się zastanawiam, czy rzeczywiście to błoto jest konieczne przy świnkach, czy ono jest im jakoś potrzebne do życia? Czy może one by wolały, wiecie, być na jakimś czystym wybiegu z trawą bez tego błota? Zapytałam Google'a, czy świnie potrzebują błotka? I podobno one bardzo sobie cenią jego obecność, bo one się jakby nie pocą i dzięki taplaniu w błocie się ochładzają. Więc to rzeczywiście może być im potrzebne.
Ja śpię ze świnkami.
Tak.
Okej.
Żebyś miała tutaj komplet już mieszkańców, jeszcze trzeba e, tak zwaną bandę głupiego z tarasu.
Chodź, bo będziesz jak kotek siedział.
Chodźcie, chodźcie.
One są wszystkie takie same. Jak to można odróżnić po imieniu? Przecież to się nie da.
Nie no, jak one tam chrumkają przez sen. Matko, ja bym w ogóle, w ogóle bym nie zmrużyła oka, no. Mnie prąd w ścianie budzi. Troszkę mi się wydają, pozwolę to sobie zauważyć, że świnki trochę przejmują to otoczenie. I to nie one są w domu. Nie, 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 nie. To dom staje się ich miejscem. Nie wiem, czy wiecie, co mam na myśli. Wydaje mi się, że to już pewną granicę przekracza. Trochę. No ale to azyl dla świnek, no to no.
Wstałam, szczekał, budziłam się, szczekał. Potem nawet z świnkami zostawał sobie sam i szczekał.
Przysnęłam dopiero nad ranem, ale co z tego, godzinę spałam.
Aha.
Ech, ruch, tramwaje, autobusy.
Jak ja to wrzucę? Ej, przesadzacie trochę wam. Zaczynam się was bać. Tutaj, tutaj, do wody, do wody. Przecież to nie jest możliwe, żebym ja to wsypała. Ona się tutaj, Boże, mi jest przykro.
Tak wygląda droga do wyciszenia, na którą wstąpiła Ania.
No właśnie, ale wbrew pozorom, słuchajcie, przerwanie takiej codziennej rutyny, taki aktywny wypoczynek, zupełnie nowe wyzwania, nowe zadania, głowa skierowana w zupełnie inne myśli niż na co dzień. Może właśnie zrelaksować wbrew pozorom. Tylko nie w taki sposób, jak sobie wyobrażamy, ale outcome może być pozytywny.
Ma być wieśniaczka, całkiem dobra dupa jest.
Nie?
Ale ty masz dziary zajebiste.
No, ale wy też.
Monia, słuchaj, będzie dzisiaj troszkę zapi... ale tak. A to całkiem niezła w ogóle typiara, wytatuowana cała z dreadami. Ja jestem w ogóle mega zaskoczony, mega pozytywna, mega spoko. Trochę zlękniona, no ale zajebista.
Nie stresuj, paniami się nie stresuj, panie też mamy bardzo miłe. Słuchaj, po prostu wszedłaś, weszłaś w menu.
Spokojnie, trzy głębokie wdechy i dasz sobie ze wszystkim radę.
No musisz, słuchaj, umyć całą głowę, nie tylko końcówki. Jak ci idzie?
Monia, Jak ci tam idzie?
Pani się niecierpliwi.
No to musisz trochę zagęścić ruchy, wiesz.
I to wszystko tak przy tej kobiecie tam gadają, obgadują. A że ona na bank jest podstawiona, no bo umówmy się, jak inaczej, ale wciąż troszkę, troszkę cringe'owo się czuję patrząc na to. Troszkę niezręcznie.
Monia, co się dzieje?
Nie wiem, nie, nie lubię ludzi, nie lubię ich dotykać. Mam swoją strefę komfortu, która w tym momencie zostaje mi przerwana.
Z tamtej strony
Za końca weźcie, no.
Dasz rady?
Nie.
Ja, kawał faceta, nie dasz rady, mój by dał radę. Daleko?
Dobrze.
Świnko, tak śmierdzisz, nie mów, że kubki zrobiłaś.
Nie, nie, to siku.
Siku? Siku tak śmierdzi?
E, nie, no jak siku to spoko.
Nawet nie macie pojęcia, jak śmierdzą siki świnki. To jest gorsze niż kupa, naprawdę. Tego się nie da po prostu.
To jest cenna informacja, ale zupełnie bez ironii. W ramach ciekawostki dobrze to wiedzieć. Psst. Psst, psst. Ej, ty. Bardzo proszę, jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to weź zostaw suba, no. Please. Wracamy do odcinka.
Nie będzie to przyjemne.
Tak cię trzymać. To już jest zastrzyk? Co to jest?
Nie, nie, to nie jest zastrzyk. Zobaczymy, co się tu dzieje.
A, temperatura. Temperatura.
Dzisiaj tu nie ma więcej pracy.
Ja dziękuję ślicznie w takim razie.
No, bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.
No.
I my uciekamy do domu.
No to pojechaliśmy do weta, żeby się dowiedzieć, że temperatura w normie, serduszka bicie w normie i według pana weterynarza jest wszystko git ze zdrowiem świnki. Skądś to znam? To mi przypomina, jak z Nerem kiedyś z bylewnem lecieliśmy do weterynarza i wychodziło na to, że jesteśmy strasznymi hipochondrykami względem psa. <laughs> Ale żeby nie było, Nerkuś też jest hipochondrykiem, bo z dwa razy było tak, że kulał. No i jak pies kuleje, to trzeba z nim iść do weterynarza. A na miejscu, słuchajcie, łapa magicznie uleczona. Pies przechodzi przez próg weta i nagle już nie kuleje, nie? A kto wychodzi na wariata? Nie pies, nie pies, powiem wam. Ja wychodzę na wariata. Pani go tam, wiecie, rozciąga, ugniata, sprawdza. Nie no, wszystko git. On se kulał przez chwilę po prostu. Rozrywka taka.
W którą stronę to było?
O, o, zaraz was wypuszczę, proszę, poczekajcie. Przeszły po mojej stopie, co mnie bardzo zabolone, są bardzo ciężkie, to są zbite, one może nie wyglądają już jakieś wielkie, ale tam jest ze sto parę kilogramów na sto procent, a tych świnek było więcej, chyba z sześć. Myślałam, że mam zmiażdżony palec. Nie, nie tarzamy się w kupie. Pokaż. O, ewidentnie kupa.
Ewidentnie ten poranek też nie jest dla Ani łaskawy.
No wiecie, no pieski czasem lubią się wytarzać w główienku albo jakiejś padlince. Nie jakoś często, ale z dwa razy kąpałam tak dramatycznie wysmarowanego czymś psa. Nie polecam tego doświadczenia. To jest tak, że kąpiesz psa, a jednocześnie zbierać się na wymioty i się zastanawiasz, czy zaraz nie będzie więcej do sprzątania. <laughs> Ale do zrobienia, w sensie da się to przeżyć. Ciężko, ale da.
Dostawca przywiózł tam e, warzywa.
No dobra, pokaż co to jest.
Uwaga, przygotuj się.
A co to śmierdzi, czy co?
Nie.
No normalne góry, słuchaj, ale to są takie już niedobre?
Musimy szybko to rozładować, bo...
Set kilo! Nie, to jakiś żart. To razem chodź, co? Dobra, kładźmy tak tutaj i potem będziemy taczką wozić, co?
Daję.
O matko. Wiem, że to się śmieszne wydaje, że, że, że nie byłam, że mam czterdzieści lat i nie byłam nad morzem, ale...
Nie, ja nie, ja się z tego nie śmieję, no co ty, tylko... Dobra, czterdzieści wyglądasz na dwadzieścia, nie przesadzaj. Zobacz. Widzisz? Będziesz siedziała na kapuście.
Od razu lepiej, gdy się zobaczy coś znajomego, prawda?
No dawaj, dawaj, tu kawałek dalej, chodź.
No fajnie, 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 gdyby tylko ta woda nie miała minus dwadzieścia stopni. Ale powiem wam, że osobiście ja mam bardzo wielki, bardzo duży sentyment do naszego bałtyckiego morza. Według mnie Bałtyk jest taki nostalgiczno, romantyczno, poetycki, taki mroczny, ma taką właśnie mroczną energię. W ogóle nie kojarzy mi się z takim wakacyjnym odpoczynkiem, bajlando i tak dalej, tylko kojarzy mi się z taką jesienną zadumą, z takim po prostu, no z nostalgią. Ale powiem wam, że patrzę na nich i aż im zazdroszczę tego mrożącego krew w żyłach doświadczenia, jakim jest e, skąpanie stópki w wodach Bałtyku. A, co on zrobił? Co on zrobił? Nie, stópki tak, ale żeby tak całemu się zamoczyć. Szalony, szalony człowiek. Może mors?
Pierwsze koty za płoty, pierwszy stres za tobą.
Tak, tak.
Chodź, idziemy na ręcz. Słyszałem, co się stało w salonie, e, jak była i myślałem, że będzie problem z przyjściem na plażę i trochę zareaguję inaczej, ale mega. Uśmiech na jej twarzy i to, jak tutaj przyszła, dla mnie zajebiście, naprawdę.
No bo nasza Monika mówiła wcześniej, że ma problemy, jakie są tłumy ludzi, nie jest do tego przyzwyczajona, no i stąd to zmartwienie. Ale myślę, że rzeczywiście łatwiej jest znieść tłum ludzi na plaży, gdzie oni są tacy trochę rozłożeni po tej przestrzeni, niż na przykład w jakiejś galerii handlowej czy w jakimś zamkniętym właśnie pomieszczeniu.
Zawsze ubezpieczony.
Co wziąłeś?
Kiełbasę.
Jaką? Wegańską.
No wegańską.
To co, mam to zabrać?
Zabierz ty do domu na kolację, zjesz sam w domu. Świnek nie jemy.
Rokowała zbyt dobrze.
Dlaczego?
No może przez to, że no, za ładna jest, tak? No.
No pewnie, a co to za stereotyp, że jak ładna to co? Roboty się ma bać, czy świń, czy czego? A Ania właśnie super sobie poradziła w mojej ocenie i spała tam bez marudzenia i w ogóle. I ubrana była dobrze, no nie przyszła odbana jak na wesele w szpilach, tylko ubrała się tak jak trzeba. Po damowemu, elegancko, prawda, w pewnym stylu, ale nie zupełnie bez sensu. Ubrała się tak jak należy do roboty, <laughs> powiedzmy. No i widać było, że się starała, karmiła te świnki, wiecie, nie oszczędzała się. Bardzo, bardzo fajnie, bardzo, bardzo dobra dama.
Dziękuję bardzo. To jest przeżycie dla mnie na całe życie. Ja przyjechałam tu odnaleźć spokój. A tutaj gdzie? Tu nie ma możliwości takiej. Tu cały czas jest robota i te świnki.
Mam nadzieję, że zrobisz ten swój wymarzony tatuaż, który zakończy pobyt tutaj nasz i całą historię.
Ale czadowo, ta aktywność, ta aktywność mi się bardzo podoba. Na pewno Monika będzie się cieszyła z takiej pamiątki po tej przygodzie.
I ta świnka tutaj wytatuowana i będzie miała na imię Mateusz Tarzan.
Super.
Mamy to, pani Moniko.
Uuu!
Bardzo kolorowy ptak. Nawet nie wygląda, żeby na wsi mieszkała. Bardziej bym powiedziała, że wygląda jak y, tatuatorka. Ojejku. <laughs> Cześć, kochanie.
Cześć.
Tam jak się podobało w mieście?
Właśnie chciałam ci powiedzieć, że masz wspaniałych przyjaciół, masz wspaniałego męża.
Dziękuję bardzo.
Bardzo na mnie przyjęli naprawdę ciepło.
Cieszę. Tam twoje obowiązki, byłam w szoku. Czułam się jak u siebie w domu, powiem tak.
No to super.
Nie czułam się, że jestem u obcych ludzi, czułam się jak u siebie w domu, było cudownie. Bardzo ci dziękuję, cudowne przeżycie.
To ja tobie dziękuję.
I ja też dziękuję, bo ten odcinek no mega, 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 mega mi się podobał. To był bardzo fajny odcinek. Dobór bohaterów, cały ten deal z azylem dla świnek. Fakt, że pani dama okazała się równą babką. No naprawdę, duża satysfakcja. To nie było aż tak bardzo guilty pleasure nawet. A wam jak się podobał? Jestem bardzo ciekawa waszego zdania na temat tego odcinka. A ja sobie jeszcze tak pomyślałam, że całkiem szczerze, chętnie sama bym spędziła ze dwa czy trzy dni w takim azylu dla świnek, wiecie, karmiąc je, dbając o nie, przerzucając tam te różne rzeczy. To mogłaby być ciekawa przygoda, naprawdę. Pomysł na aktywność. A wy chcielibyście spędzić czas z takimi uroczymi chrumkaczami? Przypominam, że warto zasubskrybować ten kanał, o co bardzo proszę. Zostawcie również koniecznie lajka pod tym filmem, jeśli wam się podobał. Zachęcam do obejrzenia innych filmów. Mam tutaj na tym kanale bardzo fajną serię, która nazywa się Świat według rozmów w toku. To jest świat. No, polecam. Zapraszam też na mojego Instagrama. Widzimy się niedługo. Cześć!